To, co wydarzyło się dziś rano, to pierwszy raz od początku wojny na Ukrainie, kiedy członek NATO musiał użyć swojego uzbrojenia, żeby zestrzelić obcą broń w swojej przestrzeni powietrznej. Nad Polskę wleciało kilkanaście, może nawet 20 dronów. Na wschodzie kraju ogłoszono alarm. Ludziom kazano zostać w domach. Teraz szuka się szczątków maszyn. Poderwano nasze myśliwce, ale też samoloty sojuszników NATO. W Warszawie zebrał się rząd i Biuro Bezpieczeństwa Narodowego. Polska jest w stałym kontakcie z sojuszem, a oczy całego świata zwróciły się właśnie na nas. A wczoraj prezydent Nawrocki mówił wyraźnie: polski żołnierz nie pójdzie na Ukrainę. A dziś nagle mamy największy incydent od początku wojny. I teraz najważniejsze pytanie. Skąd były te drony? Leciały z kierunku Kijowa. W nocy trwał tam zmasowany atak. Oficjalnie mówi się Rosja, ale czy na pewno? Bo jeśli to była celowa prowokacja, to równie dobrze mogła pochodzić ze strony ukraińskiej. Być może ktoś w Kijowie chce wciągnąć Polskę w wojnę, której nie chcemy, której się wypieramy, wojny, która nie jest naszą. Bo jedno jest pewne. Polska dziś znalazła się w centrum gry mocarstw. A my musimy pytać głośno, czy to Rosja uderzyła, czy Ukraina próbuje wciągnąć nas w cudzy konflikt.